To kolejne spotkanie kawiarenki Konferencji Etyki Mediów. Naszym dzisiejszym gościem jest profesor Wojciech Furman. Panie profesorze, godność odbiorców przekazów dziennikarskich, co to oznacza? Czy dobrze rozumiemy to, że liczy się godność nie tylko tego, kto prezentuje, ale również tego, kto odbiera?
Zdecydowanie, zdecydowanie tak, przy czym chciałbym dodać, że kwestia godności czy i nadawców, i odbiorców przekazów jest to kwestia bardzo stara. Właściwie tak stara jak dziennikarstwo, albo nawet jak sztuka retoryki. Jako że bardzo często stawiane są pytania, jak traktować odbiorcę, w jaki sposób, jak formułować przekazy, żeby zostały przyjęte. No i warto przypomnieć o takich trzech biegunach, czy też trzech elementach, które no, znamy od czasów starożytnych. Trzeba pouczać, powiedzieć o rzeczach wcześniej nieznanych, ale trzeba też poruszyć odbiorcę, oddziałać na jego emocje, żeby poczuł, że to jego osobiście dotyka. No i trzecia rzecz, żeby mu sprawić przyjemność, żeby poczuł się troszkę lepszy, żeby świat mu się wydał pogodniejszy po wysłuchaniu tego przekazu. Także powiedziałbym, że sztuka dziennikarska zależy zawsze, czy też daje się sprowadzić zawsze do znajdowania tej właściwej proporcji między pouczaniem o rzeczach ważnych, między poruszaniem, czyli działaniem na emocje i między sprawianiem przyjemności. Całość składa się, powiedziałbym, na poczucie poważnego traktowania odbiorcy, tym samym szanowania jego godności.
A jak godność osoby przedstawia się w praktyce dziennikarskiej?
Proszę Państwa, w praktyce jest bardzo różnie. Tak jak każdy z nas przecież na co dzień komunikuje się z kolegami, koleżankami, bliskimi i powiedziałbym, że na co dzień nauczyliśmy się odróżniać chyba szybko i wręcz intuicyjnie przekazy wartościowe, tak, jeżeli ktoś mi mówi rzeczy ważne, a przekazy byle jakie czy plotkarskie. Natomiast znacznie trudniej jest chyba, zwłaszcza w sytuacji nowych mediów, czy też mediów społecznościowych, że tutaj te nawyki, czy też ta intuicja chyba jeszcze się w nas nie rozwinęła. Stąd też jest taka podatność na, no nawet na celowe fałszerstwa, na wszystkie fejki, tak? Na takie wątpliwe przekazy, które jednak znajdują posłuch.
Dziękuję za rozmowę. W kawiarence jeszcze wielu wspaniałych specjalistów. Rozmowy z nimi już niebawem.